Hej, tu Ania. Witam Was na praktyce jogi, która pomoże nam na uwolnienie złości, emocji, które jak głęboko wierzę i doświadczam. Chce nam coś istotnego pokazać, czegoś nauczyć, na coś zwrócić uwagę. Dobrze jest więc ją zaobserwować, jakie towarzyszą jej myśli, jakie odczucia w ciele, aby później, gdy już lepiej ją zrozumiemy, pozwolić jej się uwolnić. Kiedy będziesz gotowa, zamknij oczy. Siedząc wygodnie, wydłużaj plecy, oddal ramiona od uszu. Połóż dłonie na kolanach. Rozluźnij mięśnie twarzy. Teraz z wdechem unieś ramiona do uszu i na wydechu opuść, rozluźniając je coraz bardziej. Jeszcze raz wdech, ramiona do uszu. Na wydechu opuść. Ostatni raz wdech i wydech, ramiona luźne. Zaobserwuj odczucia w ciele. Zaobserwuj swój oddech. Połóż teraz jedną dłoń na brzuchu, jedną na wysokości serca. Wdech głęboki nosem i wydech ustami. Weź głęboki wdech z brzucha i na wydechu rozluźniaj całe ciało. Powtórz ten oddech, czując, jak twoja klatka piersiowa się unosi i opada. Świetnie, odłóż teraz dłonie na kolana. Pozostań jeszcze chwilę w bezruchu. Przyciągnij teraz na spokojnie lewe ucho do lewego ramienia. Rozciągaj prawą stronę szyi. Możesz sobie pomóc dłonią, ale zrób to delikatnie. Przyciągnij ucho bardziej do ramienia.
Powróć teraz do środka i w drugą stronę. Rozciągamy lewą stronę szyi. Uwalniamy wszelkie napięcia z okolicy szyi, z okolicy barków. Możesz pozostać z zamkniętymi oczami. Powróć do środka, przyciągnij podbródek do klatki piersiowej, rozciągając tył szyi. Powróć do środka i odchyl głowę delikatnie do tyłu. Popatrz do góry, otwierając przód szyi, klatkę piersiową. Powróć do środka. Na wdechu unieś dłonie do sufitu, na wydechu połącz na wysokości serca. Wyślij teraz intencję, czego chciałabyś doświadczyć podczas tej praktyki dzisiejszego dnia. Odłóż z powrotem dłonie na kolana i wykonaj kilka okrążeń ramionami w tył, ramionami w przód. Świetnie. I teraz strzepujemy wszystko, co już nam nie służy. Uwalniamy wszelkie napięcia z ciała, z umysłu. Strzepujemy w prawo, strzepujemy w lewo, może nawet do góry, tak jak czujesz. A teraz postaraj się wstać i strzepuj też wszystko z nóg. Baw się tym ruchem. Świetnie. Jeszcze chwila. Teraz zwieś ciało w dół i też luźne ciało. Dygoczemy, strzepujemy, huśtamy nawet z jednej strony do drugiej. Strzepujemy z rąk, strzepujemy z nóg i wracamy ciałem do góry. Świetnie. Stopy na szerokość bioder. I teraz powtarzaj za mną ruch. Głęboki wdech nosem. Ręce do góry, na boki, do góry i na wydechu przez usta ciało w dół. Jeszcze raz wdech do góry, wdech na boki, wdech do góry, wydech ustami w dół. I teraz szybciej.
Wdech, wdech, wdech. Rozluźnij w dół. Wdech, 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 wydech, wdech, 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 wydech. Świetnie, dotleniaj cały organizm. Kontynuuj. Jeszcze dwa razy. Uff, świetnie. Pozostań na dole teraz. Złap za łokcie i pohuśtaj chwilkę z jednej strony do drugiej. Unormuj oddech. Rozluźnij jeszcze szyję, barki. I teraz na spokojnie zroluj ciało do góry. Głowa ostatnia. Świetnie. Teraz przejdź na początek maty. Powitanie słońca, a wdech. Ręce do góry. Na wydechu skłon. Wdech, plecy proste do połowy. Na wydechu przejdź do deski. I kolana, klatka piersiowa, podbródek na ziemię, na matę. Wdech, kobra, opuść biodra na ziemię. Popatrz do góry, otwórz klatkę piersiową. Na wydechu pies z głową w dół. To jest pierwszy pies, więc na spokojnie. Uginaj naprzemiennie może kolana, rozluźniając tyły nóg. Odpychaj się też mocno dłońmi od maty, rozszerzaj palce, wydłużaj plecy. Pomachaj teraz z głową z prawej do lewej, z góry w dół, pomagając szyi jeszcze bardziej się rozluźnić. Popatrz do przodu, przejdź naprzód maty, wdech, plecy proste do połowy, na wydechu skłon. Wdech, rośniemy do góry, dłonie do góry, na wydechu ręce na wysokość serca. Raz jeszcze powitanie słońca, wdech, ręce do góry, na wydechu skłon, rozgrzewamy ciało. Wdech, plecy proste do połowy, na wydechu do deski, kolana, klatka piersiowa w dół, łokcie przy sobie. Wdech, opuść biodra, unieść klatkę, kobra. Na wydechu pies z głową w dół. Oddychaj w psie, odpocznij. Poczuj, jak twój cały organizm się dotlenia, rozciąga, rozrusza. Popatrz do przodu. Wdech, plecy proste do połowy. Na wydechu skłon. Wdech, rośniemy do góry, dłonie do sufitu. Na wydechu dłonie na wysokość serca.
Raz jeszcze. Wdech. Ręce do góry. Na wydechu skłon. Wdech, plecy proste do połowy. Na wydechu przejdź do deski. Kolana, klatka piersiowa w dół, podbródek dotyka maty. Na wdechu kobra, na wydechu pies głową w dół. I teraz połączymy duże paluchy u stóp. Na wdechu uniesiemy lewą nogę do góry. Na wydechu przyciągniemy kolano do przodu, postawimy stopę na przodzie maty. Na wdechu unieś ręce do góry. I teraz robimy wykopy prawą nogą w przód, opuszczając dynamicznie dłonie. Jeszcze raz. Wykopujemy wszystko, co już nam nie służy. Efekty dźwiękowe mile widziane. Proszę bardzo. Puf! Na razie. Odłóż dłonie na matę, stopa do tyłu, kolana, klatka piersiowa w dół. Wdech jeszcze raz kobra. Na wydechu pies z głową w dół. Połącz duże paluchy u stóp i teraz prawa noga będzie szła do góry. I przyciągnij kolano do klatki piersiowej, odłóż stopę naprzód. Wdech, ręce do góry. I szukając balansu, jednocześnie wykopujemy nogę do przodu. Ciach, jeszcze 3 razy. Trzymaj balans i baw się tym ruchem. Świetnie Ci idzie. Wszystko, co już Ci nie służy, jest z przodu. Wykopujemy to. Mówimy papa. <laughs> Przejdź teraz do deski, kolana, klatka piersiowa w dół, na wdechu kobra, na wydechu pies głową w dół. Fantastycznie. Oddychaj głęboko. Przejdź teraz na przód maty. Wdech, wyprost pleców do połowy, na wydechu skłon. Wdech, rośniemy do góry, dłonie do góry, na wydechu dłonie na wysokość serca. Przejdź teraz na środek maty, otwórz szerzej stopy, lewa stopa 90, prawa 45, otwórz szeroko ramiona, ugnij lewe kolano do wojownika drugiego. Spójrz na środkowy palec, oddal ramiona od uszu. Poczuj moc w tej pozycji.
Teraz na wdechu wyprostuj nogę, złącz ręce u góry. Na wydechu powróć do wojownika drugiego. I powtarzaj tak kilka razy. Wdech, góra, wydech, wojownik drugi. Trzymaj balans. Wdech do góry, na wydechu zegnij kolano. Dwa razy jeszcze wdech i wydech. Góra i dół. Wyciągnij lewą dłoń i ustaw nad głową, wyciągając do wojownika pokoju. Prawa dłoń opiera się może o udo, może o łydkę. Z powrotem wojownik drugi, prostuj kolano. Powróć do centrum i na drugą stronę. Otwórz teraz prawą stopę, ugnij prawe kolano. Ustaw pozycję wojownika drugiego. Szeroko rozłóż ręce. I teraz wdech do góry, na wydechu zginaj kolano, powróć do wojownika drugiego. Góra, dół. Trzeci raz. Poczuj moc, mocno wciskaj stopy w podłoże. Raz jeszcze, ostatni. Wyciągnij prawą dłoń do przodu delikatnie i odwróć nad głowę, lewą opierając o łydkę lub o udo. Prawe kolano nad kostką, wyciągaj prawą stronę, oddychaj. Powróć teraz do wojownika drugiego, wyprostuj kolano, odłóż ręce na biodra. I teraz otwórz stopy troszkę szerzej. Wdech do góry ręce, na wydechu przysiad, a dłonie opieramy na boki. Wdech do góry, prostuj kolana, na wydechu przysiad. To się nazywa przysiad bogini. I właśnie tak chcesz się poczuć. Silna. Fantastycznie. Raz jeszcze. Otwieraj mocno klatkę piersiową. Otwieraj ręce na boki. Przytrzymaj chwilę. Mocne nogi. I rozluźnij. Możesz potrząść chwilę rękoma, nogami. Świetnie. Spotykamy się na przodzie maty. Wdech, ręce do góry. Na wydechu skłon. Wdech, plecy proste do połowy. Na wydechu do deski. Może przez kija uda Ci się zejść w dół, na wdechu pies głową w górę, na wydechu pies głową w dół. Oddychaj, fantastycznie.
Przejdź na przód maty. I teraz zegnij, otwórz stopy szerzej. Pokażę Wam teraz na środku. Otwórz stopy szerzej. Jak pięty Ci odstają, to nie szkodzi. Ważne, żeby biodra się lekko otworzyły, pośladki kierują się, kość ogonowa kieruje się w dół, plecy proste, dłonie na wysokości klatki piersiowej, łokcie odpychają kolana i oddychaj. Przysiad jogina. Fantastycznie uwalnia wszelkie napięcia z bioder, a kumulujemy tam dużo emocji. Teraz połóż lewą dłoń i prawą wyciągnij do góry na skos. I teraz zmiana. Prawa dłoń na ziemi, lewa do góry, otwierając klatkę piersiową, odpychając się od kolana. I teraz naprzemiennie połącz z oddechem. Wdech do góry, na wydechu dłoń na ziemię. I jeszcze raz. Wdech do góry, klatka. Na wydechu w dół, na wdechu ręka do góry, na wydechu w dół. Zatrzymaj na chwilkę jeszcze na dole. I teraz delikatnie usiądź i daj sobie dużego przytulasa. Ale naprawdę tak poczuj swoje ciało. Schowaj główkę. Ukochaj swojego najlepszego przyjaciela, samego siebie. Świetnie. Wyprostuj nogi, wyprostuj plecy, popatrz do przodu. Weź teraz przyciągnij prawe kolano, przytul je, a prawą dłoń odłóż za siebie. Lekki skręt kręgosłupa. Wzrok podąża za prawą dłonią. Plecy proste. Oddychamy, zwalniamy. I teraz odłóż prawą nogę, przyciągnij lewe kolano. Przytul je, a lewą dłonią odłóż do tyłu. Staraj się opuścić lewe ramię teraz w dół. Postaraj się mieć prawą nogę aktywną.
Odłóż lewą nogę do przodu i delikatnie się połóż, przyciągając kolana do klatki piersiowej. I teraz wykonaj kilka okrążeń, masując sobie dolne plecy. To też zrobi dobrze na uwolnienie wszelkich napięć, które może tam powstały. Często jest tak, że jak uwalniamy napięcia z ciała, to także uwalniamy napięcia z umysłu i vice versa. I teraz złapiemy albo za duże paluchy u stóp, albo za łydki, albo za stopy. Rozszerzamy kolana i bujamy z jednej strony do drugiej. Masujemy plecy, otwieramy biodra. Pozycja szczęśliwego dziecka. Staramy się mieć dolne plecy na macie, szyję staramy się mieć na macie i staramy się cieszyć tą pozycją. Świetnie, teraz przyciągnij głowę do kolan, zaciśnij mocno całe ciało, zepnij całe ciało jak najbardziej potrafisz. Jeszcze chwila, trzymaj, trzymaj wszystkie mięśnie spięte i opuść. Świetnie. Połącz teraz stopy razem, otwórz kolana na boki i połóż dłonie sobie na brzuchu. Zamknij oczy. Teraz już zwolnimy. Zaobserwuj, jak czuje się Twoje ciało. Może jest lekko mniej napięte. Może ma więcej przestrzeni. Zaobserwuj swój oddech. Jaki jest Twój oddech po tej praktyce. I poczuj swój brzuch z intencją miłości do swojego ciała, dziękując mu za tą praktykę. Pomimo iż przeżywasz niełatwe emocje, byłaś w stanie rozłożyć matę, poćwiczyć, zrobić coś dobrego dla siebie. Naprawdę, możesz sobie serdecznie podziękować za to.
Teraz już przejdziemy do ostatniej pozycji. Delikatnie wyprostuj nogi, rozłóż ręce na boki, paluszkami do sufitu. Miej pewność, że Twój brzuch jest rozluźniony. Twoja szczęka i oczy są miękkie. Pozwól sobie na całkowite rozluźnienie. I na spokojnie, delikatnie zacznij poruszać palcami u rąk i u stóp. Przekręć się na bok. Oczywiście możesz zostać w tej pozycji odrobinę dłużej, jeśli masz czas i ochotę. A teraz razem usiądźmy, wyprostujmy raz jeszcze plecy, połóżmy dłonie na kolanach. Bardzo, bardzo dziękuję Ci za tą praktykę. Wdech głęboki, ręce do góry. Na wydechu ręce na wysokość serca. Namaste. Bardzo się cieszę, że dołączyłeś dzisiaj do mnie. To ważne, żeby pozwalać emocjom zaistnieć i dać im przestrzeń, aby mogły być wyrażone w bezpieczny sposób. Z wielką przyjemnością zapraszam Cię na różne inne praktyki na moim kanale. Jestem z Tobą. Buziaki.